Hej, hej! Dzisiaj przychodzę do Was w takim troszeczkę innym wydaniu, ponieważ jestem na działce i stwierdziłam, że chciałabym tutaj nagrać dla Was Q&A. No i jak widzicie, tak bardziej w naturze, na zewnątrz, jestem na podwórku i powiem Wam, że ciężko było mi się ustawić, ponieważ zobaczcie, że strasznie świeci na mnie słońce. Ja też nie ogarniam za bardzo tych ustawień w aparacie, ale wydaje mi się, że najlepiej jak mogłam ustawiłam, więc wybaczcie po prostu, że jestem tak trochę prześwietlona, no ale takie warunki mamy, nie jestem w stanie tego zmienić, ale przynajmniej ładne, zobaczcie, ładnie kwitną za mną kwiatuszki, no fajnie, ja tutaj tak lubię siedzieć. Niestety tylko usiadłam na mrowisku, więc trochę słabo, ale dobra, przychodzę do Was z Q&A i właśnie przyjechaliśmy tutaj wczoraj. Ogólnie poprosiłam Was przedwczoraj o to, abyście zadawali pytania na moim Instagramie i wczoraj stwierdziłam, że muszę je wybrać. I nie mogłam w ogóle ich sobie załadować, dlatego że tutaj nie ma zasięgu. Wiecie co, ja wieczorem stałam przy bramie, bo w domu w ogóle nie mamy zasięgu, a na zewnątrz jeszcze jakiś tam można złapać. I te pytania po prostu próbowałam załadować i udało mi się wybrać. Wybrałam tam kilkanaście, nie wiem, coś przed 20, więc trochę tego mamy. I dzisiaj na nie oczywiście odpowiem. Tak jak zawsze, w ogóle sorry za jakieś takie odgłosy, ale to są odgłosy natury, no wiecie, nie powstrzymam ich. No zresztą fajnie, tak wydaje mi się, bardzo miło i przyjemnie wiosennie. No i chciałam Wam powiedzieć, że tak jak zawsze nie będę czytała tutaj nazw osób, które zadały pytania, ponieważ pytania bardzo często się pojawiały, znaczy powtarzały. <laughs> Jezu, nie mogę się wysłowić. I po prostu byłoby to takie może trochę nie fair, gdybym czytała nazwę, załóżmy, jednej osoby, jeżeli dane pytanie zadało kilka osób, a każda osoba, która zadała dane pytanie, wie, że to ona właśnie je zadała. Dobra, więc lecimy. Pierwsze pytanie. Jakbyś mogła cofnąć się w czasie i nie miałabyś królików, to jeszcze raz byś się zdecydowała? I na ile? Tutaj wiecie co? To jest ciekawe pytanie. Jakbym mogła się cofnąć w czasie, jakbym mogła dać sobie sama taką radę, wydaje mi się osobiście, że jakby poradziłabym sobie, nie decyduj się teraz. Zdecydowałabym się na pewno na króliki, ale nie zdecydowałabym się na pewno w takim wieku, jak się zdecydowałam. Nie pamiętam, ile miałam wtedy lat, ale uważam, że zdecydowałam się za wcześnie. I gdybym mogła zmienić to, to po prostu zdecydowałabym się później. Wtedy, kiedy wiedziałabym, że będę stabilna przede wszystkim finansowo i będę taka może też bardziej trochę niezależna od właśnie rodziców, przykładowo. Wiecie, no chodzi mi o to, że po prostu troszkę później bym się zdecydowała. I też czy na taką ilość królików? Nie. Gdybym wiedziała jakby z czym to się wiąże, to zdecydowałam się na 2 króliki. Nie mówię, że żałuję proboszcza, samego tego królika. Nie, bo proboszcza, wiecie, no jakby nie, że samego proboszcza. Chodzi mi o sam fakt 3 królików. Po prostu bardzo dużo problemów się wiąże z takim połączeniem.
Trójki. Ale na same króliki bym się na pewno zdecydowała, tylko troszeczkę właśnie to bym zmodyfikowała. Niemniej jednak no, niczego nie żałuję w tym momencie, ale mogłabym to zrobić lepiej, może tak. Jak reagujesz, kiedy pojawiają się nowe fanpage'e o tobie? Cieszysz się z tego powodu? Cieszę się jak najbardziej, jest to dla mnie bardzo, bardzo miłe i jestem w sumie w szoku, że ktoś chce robić coś takiego. I bardzo jestem wdzięczna i bardzo dziękuję wszystkim fanpage'om i oczywiście, że się cieszę i słuchajcie, ja obserwuję chyba wszystkie fanpage'e, które są, jeżeli nie, no to podsyłajcie, ja bardzo chętnie zaobserwuję, więc często jak scrolluję Instagrama, to tam większość jest na przykład jakichś zdjęć moich, czy Instastory też przeglądam, to tam są właściwie same te fanpage'e, ale jest to bardzo, bardzo miłe i urocze i naprawdę bardzo urocze. I właśnie fajne jest na przykład, jak te fanpage robią jakieś memy, to jest takie śmieszne i tak aż mi się chce to naprawdę przeglądać i bardzo, bardzo mnie właśnie śmieszą na przykład takie memy czasem powstają jakieś na mój temat i no fajne, fajnie, ja lubię takie rzeczy. Znienawidzony przedmiot. Zdecydowanie historia. Historia to jest coś, czego ja nienawidzę od właściwie samego początku nauki tego przedmiotu i no nie potrafię się... Czekajcie, bo mi obok mikrofonu jakaś mucha lata. <laughs> Będziecie słyszeli pewnie jakieś bzyczenie. No, historia zdecydowanie tutaj mogę wskazać, chociaż ostatnio mogę też powiedzieć, że z chemią mam dużo problemów i wydaje mi się, że ta chemia też tak średnio. No nie, chemia to tak samo, ale i tak historia to jest po prostu poza skalę. Ile czasu zajmuje Ci ogarnianie królików? Pozdrawiam. Dziękuję bardzo za pytanie, również pozdrawiam. I tak, ogarnianie królików, powiem Wam, że właśnie zastanowiłam się nad tym i różnie. To wygląda bardzo, bardzo różnie. Czasem jest tak, że ogarnę króliki rano w godzinę na przykład. Czasem jest tak, że 2 godziny, a czasem, jeżeli robię, załóżmy, takie bardziej gruntowne porządki, no to czasem i nawet właśnie z 5 godzin, 7 one mi zajmują, więc to jest bardzo, bardzo różnie, ale tak przeciętnie wstaję wcześniej zawsze przed wyjściem ze szkoły około 2 godziny ze względu właśnie na króliki, tak, czyli te 2 godziny, ale to też zależy od tego, czy podaję leki, jak to po prostu wygląda. Sorry, naprawdę, że jestem tak prześwietlona, ale nie jestem w stanie nic z tym zrobić. No, tak trochę, ale no inaczej po prostu niż zwykle. Więc tutaj nie potrafię odpowiedzieć niestety tak jednoznacznie, ale różnie, różnie. No minimum właśnie te 2 godziny, tak mi się wydaje, żeby to po prostu na luzie ogarnąć. No czasem wiadomo, jak zaśpię czy coś, no to załóżmy nie sprzątam im, tylko tak im leciutko ogarniam, daję jedzenie, wymieniam wodę i tak dalej. No i po prostu robię to od razu po przyjściu z domu, znaczy do domu, ale też zazwyczaj właśnie ogarniam rano, po przyjściu ze szkoły i jeszcze wieczorem. To są takie momenty, gdzie mocniej sprzątam, a tak wiecie, przechodząc to zawsze coś tam zmiotę i w sumie ciężko jest to po prostu tak zliczyć. Kolejne pytanie, kim chcesz zostać w przyszłości? Pozdrawiam. Dziękuję Ci bardzo, również pozdrawiam. Kim chcę zostać w przyszłości? To mi się, powiem Wam, że zmienia, właściwie to zmieniło ostatnio.
Ja chciałam być na początku weterynarzem i Wy o tym pewnie wiecie, bo wiele razy o tym mówiłam. Jednak zmieniło mi się mocno, jak poznałam, wydaje mi się, że taką prawdziwą naukę. Czym jest taka prawdziwa nauka? I zrozumiałam, że to nie jest dla mnie i ja po prostu nie czerpię z tego przyjemności. Są osoby, które lubią się uczyć, którym jakby to dodaje takich ambicji, motywacji. Ja nie jestem tym typem osoby, ponieważ ja też nie umiem się po prostu uczyć, myślę, i też dużo robi. Po prostu nie mam takich zdolności, żeby pochłaniać tą wiedzę. I słuchajcie, powiem Wam, że odkryłam takie moje, wydaje mi się, że mogę powiedzieć, powołanie. Ja zauważyłam, że jestem dobra w organizacji. Znaczy, może też jestem taka zbyt zorganizowana, po prostu już aż to podchodzi pod jakieś psychiczne problemy, ale na pewno jest to coś, co umiem robić i jestem w stanie zorganizować siebie, kogoś, pracę i tak dalej. Dlatego ja chciałabym postawić na własną firmę, własne jakieś tam... I mam pomysł, mam na to pomysł i to taki bardzo, bardzo sprecyzowany, ale nie chcę Wam jeszcze mówić, ponieważ nie chcę zapeszać, a byłoby też to coś związane tutaj z tą działalnością, więc gdyby to wyszło, o Boże, ale to byłby hicior. Wiecie co, to jest super i ja myślę, że to by miało sens, nawet taki właśnie finansowy na początku, tylko nie wiem, jak to by było przyszłościowo. I też do tego mi nie potrzeba nawet jakichś wielkich studiów. Wiadomo, że fajnie na przykład właśnie planuję dzięki temu, znaczy jakby przez to iść na jakieś zarządzanie, organizacja, coś tego typu. Zresztą wydaje mi się, że takie właśnie fajne, przyjemne studia dla mnie, bo to też wiadomo, że nie dla każdego. I serio, jakby to wyszło, to ja już bym mogła nawet studiując coś zacząć robić, bo nie musiałabym od razu wchodzić na najwyższe obroty. To by było super. Myślę, że wy byście się też bardzo, bardzo ucieszyli. I aż to jest takie dziwne, że ja mówię to w ten sposób i to by się wiązało normalnie z moją pracą, taką przyszłością. Sam ten kanał na YouTubie też pokazał mi, że organizacyjnie po prostu jestem w stanie to zrobić. I to też właśnie dużo pokazuje, jeśli chodzi o takie prowadzenie własnej działalności. To może nie jest aż tak poważne, ale no staje się coraz bardziej poważne i zmierza właśnie w tym kierunku, więc tak, to jest coś, co chciałabym robić i wydaje mi się, że w tym sprawdziłabym się po prostu najlepiej. Co byś zrobiła, jakby ktoś podrzucił Ci królika pod dom? Oddałabyś go, czy zostawiła? No to jest raczej dla mnie takie jasne, żebym go wzięła na początku, zaopiekowałabym się nim, nie wiem, do weterynarza, zależy jakie tam by były, wiecie, pierwsze potrzeby. Wszystko bym ogarnęła to, co trzeba, na pewno bym nie zostawiła tak po prostu sobie królika przed domem. To jest oczywiste, szczególnie, że miałam też takie sytuacje, może nie dokładnie, że ktoś mi podrzucił królika pod dom, ale na przykład była jakaś bardzo spontaniczna akcja na zasadzie domu tymczasowego i ja nie odmówiłam pomocy i zdecydowanie jakby, no nie widzę innej tutaj opcji takiej niż pomóc po prostu takiemu zwierzakowi. I tu lata pełno jakichś dziwnych rzeczy. Ja nie jestem przyzwyczajona, bo <laughs> wiecie, w mieście to tak trochę inaczej.
No, szczególnie, że siedzę na mrowisku i mi tu pełno mrówek chodzi. No ale wracając do pytania. Więc na pewno bym się zaopiekowała takim królikiem. Nie zostawiłabym go pewnie sobie w tym momencie, gdybym wiedziała, jaka jest sytuacja i teraz by mi się ten królik niedługo przytrafił pod domem. Na pewno bym go nie zostawiła dla siebie, starałabym się znaleźć mu dom, bądź z jakąś fundacją bym się dogadała, czy coś tego typu. Ale na pewno bym go nie zostawiła u siebie, dołączyła do stada, nie, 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 to nie ma takiej opcji. Ale wiecie, miałam taką sytuację na przykład z proboszczem, tak? Jak ja wtedy przygarnęłam tą piątkę małych króliczków, znaczy przygarnęłam, to było właśnie też w formie takiego domu tymczasowego, no ale zajmowałam się nimi u siebie, no to zostawiłam właśnie z tego względu proboszcza, bo myślę, że tak bym go nie miała u siebie, gdybym nie miała wtedy tej piątki króliczków, więc to też było, można powiedzieć, że z tego względu go wzięłam. Ale teraz już bym jakby takie pewne granice bym musiała sobie ustalić i na pewno bym nie przygarnęła do siebie na stałe. Co najbardziej męczy Cię w opiece nad królikami? Wydaje mi się, że przede wszystkim to, że dużo chorują. Są to bardzo chorowite zwierzaki, nigdy nie wiemy, kiedy przytrafi im się jakaś choroba. Musimy być bardzo czujni, ja już mam też jakieś obsesje w ogóle związane z tym, więc zdecydowanie to, że bardzo dużo chorują, to mnie męczy. Koszty to trochę za tym idzie, tak, że jeżeli chorują, no to też generują duże koszty, ale nie tylko, no generalnie króliki są bardzo drogimi zwierzętami. No i te koszty właśnie również mnie po prostu męczą, jeśli o to chodzi. Plus mogę tutaj powiedzieć, że sprzątanie. Sprzątania jest bardzo dużo i to sprzątanie też jest bardzo często po prostu męczące. Czy wyobrażasz sobie życie bez żulików? Ja, słuchajcie, ten film nagrywam nie mając królików u siebie, ponieważ są one na zaprzyjaźnianiu, więc można powiedzieć, że zaznałam tego życia bez nich i nie wyobrażałam sobie go totalnie do tego momentu. W tym momencie nie mam ich już 2 tygodnie i kolejne 2 tygodnie również ich jeszcze nie będę miała. No wy ten film zobaczycie na pewno trochę później, więc tak Wam mówię po prostu, jak to w tym momencie wygląda. No i mogę Wam powiedzieć, że właśnie przez to jestem w stanie sobie wyobrazić, jak wygląda to życie, ale na pewno jeszcze zanim bym królików nie oddała na zaprzyjaźnianie, to nie mogłabym sobie tego wyobrazić zupełnie. I pierwsze te dni były dla mnie bardzo takie dziwne, bardzo niezręczne. Ja nie wiedziałam, co mam robić, nie wiedziałam, jak mam w ogóle żyć, jak mam się zachowywać, naprawdę. No jak ktoś Wam odbierze tak dużą część życia, znaczy wiadomo, że nie na stałe, tak, tutaj w moim przypadku tymczasowo, ale żyjąc 3 lata z takimi królikami i poświęcając im naprawdę dużo czasu i w ogóle wszystkiego, to nagle nie mieć ich obok siebie to jest coś bardzo dziwnego, to jest taki duży szok. Więc na początku było mi bardzo ciężko się przyzwyczaić. Teraz już jestem w stanie sobie wyobrazić takie życie, bo tak żyję w tym momencie, ale no jest to duży taki szok, duży szok, duże takie wow w ogóle, naprawdę. Co Twoi rodzice sądzą na temat nagrywania filmów na YouTubie? Pozdrawiam Ciebie i żuliki. Dziękuję bardzo, również Cię pozdrawiam. Moi rodzice, powiem Wam tak, Wydaje mi się, że są dosyć neutralnie nastawieni, chociaż czasem bardziej na tak, czasem bardziej na nie. Zależy, bo widzą też czasem, że na przykład ja jakby postanowię sobie, że nagram ten film w dany dzień i mimo to, że no po prostu ciężko mi jest w ogóle wtedy funkcjonować, bo po prostu mam tyle, tyle pracy, że no nawet na sen nie mam czasu i w ogóle oni to widzą, to wtedy mówią, no, że powinnaś przystopować i wtedy może tak trochę są bardziej na nie. Wydaje mi się, że są też na tak, jeśli chodzi o to, że po prostu widzą, że jest to takie moje zajęcie, jest to coś, co mnie interesuje, czemu się oddaję i no po prostu jest to coś, co robię i zaakceptowali to zdecydowanie i nie było nawet takiego problemu, że nie akceptowali tego, że zabraniali mi czy coś. Nie, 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 nigdy nie było takiej sytuacji. Zdecydowanie to akceptują. Generalnie moja mama w ogóle uważa, że każda działalność w internecie, każda, nie tylko na YouTubie, generalnie po prostu działalność w internecie, to jest narcyz. Po prostu takie zachowanie narcystyczne. I no zdecydowanie ja tak nie uważam, bo oczywiście są różne typy działalności w internecie, każdy robi coś innego i czasem można powiedzieć, że zachowuje się narcystycznie, natomiast ja w ogóle do tego w ten sposób nie podchodzę. I to jest, wydaje mi się, że też kwestia pokolenia. Takie inne, po prostu wiecie, my się z tym wychowujemy od samego początku i dla nas to jest coś zupełnie normalnego, że w tym internecie jest taki inny świat. No dla naszych rodziców jest to coś bardziej nowego, bo to się pojawiło w ich życiu od danego momentu i jedni podchodzą do tego w taki sposób, inni w inny. No ale każdy ma po prostu inne podejście. Moi rodzice wydaje mi się, że i tak mają spoko podejście do tego, co robię w internecie. Jak znosisz to, że nie spotykasz się ze znajomymi? Chodzi tutaj pewnie o to, że po prostu teraz siedzimy w domu i z tego względu. Powiem Wam tak. Jak ja obserwuję tak moich znajomych i nie wiem, ludzi generalnie dookoła, to tak jest, o Boże, masakra, nie mogę się spotkać z ludźmi, nie mam kontaktu z ludźmi, jaka masakra. Ja wam powiem, że ja zupełnie nie, mi to zupełnie nie przeszkadza. Ja generalnie mam mocno wywalone na ludzi i wydaje mi się, że zmieniło się to nie przez to, że działam w internecie, tylko przez to, że mam strasznie dużo obowiązków. I to wygląda tak, że ja nawet jak nie mam teraz tych królików, to po prostu od rana do nocy właściwie cały czas coś robię i nawet nie mam czasu pomyśleć o tym, że może bym wyszła z kimś się spotkać, bo ja generalnie nie prowadzę jakiegoś życia towarzyskiego za bardzo, właśnie przez to, że nawet nie miałabym na nie zbytnio czasu i przez to może nie jestem przyzwyczajona do tego i mi tego zupełnie nie brakuje. Powiem Wam szczerze, że ja się tak cieszę z tego, że ja nie muszę łazić i się spotykać z tymi ludźmi, że to jest... Ja nie wiem, ja po prostu mam wywalone i oczywiście nie mam tak, że wrogo jestem nastawiona, jestem być sceptycznie nastawiona. Jak ja jestem w szkole, to ja bardzo lubię porozmawiać z ludźmi i bardzo sprawia mi to przyjemność i jestem miło nastawiona i nie twierdzę, że to są jakieś złe osoby czy coś. Nie, ale nie brakuje mi tego też w ogóle, w ogóle. Czemu Hanka praktycznie nigdy się nie pokazuje? Jakby ktoś nie wiedział, Hanka to jest moja siostra, jedna z dwóch i ona generalnie jest taka, że nie lubi się pokazywać, nie lubi jak się ją nagrywa i zawsze właśnie jak na przykład tam nagram, to ona, żeby mnie tylko nie było w tle, wiecie, od razu jakieś problemy.
No, więc ona bardziej w ten sposób, Żulowa właśnie wręcz przeciwnie, w sensie Kaśka, ona ją po prostu tak pcha, ona tylko, żeby się pokazać i w ogóle, że no myślę, że to widać. Niemniej jednak Hanka często pomaga zza kamery, bo ona często mnie nagrywa, jak właśnie ktoś mnie nagrywa, to bardzo często jest to na przykład Hanka, pomaga mi właśnie w ten sposób, więc też często jej nie widzicie, a ona właśnie bardzo często mi pomaga w ten sposób. Jakie auto chciałabyś mieć w przyszłości? O, powiem Wam, że ja jeśli chodzi o auto, chciałabym mieć auto bardzo, ale myślę, że mając króliki nie zdecydowałabym się na nie, bo wydaje mi się, że jest to takie trochę, jeśli chodzi o koszty, drugie stado królików jakby do utrzymania, te same koszty. No wiadomo, że w przybliżeniu to mówię, bo czasem są większe, czasem mniejsze, ale czasem się auto zepsuje, czyli tak jakby weterynarz i musimy wydać kilka tysięcy, czyli tak samo jak u królików. No i są takie stałe koszty utrzymania, jak na przykład jedzenie, siano, pelet u królików. Tak sobie to porównuję, wydaje mi się, że naprawdę są to bardzo podobne koszty, więc zupełnie by mnie nie było na początku na to stać. Na początku pewnie bym pożyczała auto rodziców, ale jeżeli, nie wiem, czy to miałabym jakieś większe zarobki, czy to po prostu w przyszłości, kiedy bym nie miała zwierzaków, czy nie miałabym, nie wiem, takiej ilości zwierzaków. Wiecie, to się wszystko tak może bardzo zmienić, że nagle mogłabym sobie pozwolić po prostu na kupno samochodu. Wydaje mi się, że ja nie znam się totalnie na samochodach, nawet nie wiem, jakie są wszystkie marki, nie potrafię rozpoznać i w ogóle, ale zdecydowanie auto, które byłoby dla mnie idealne, to mało pali, czyli jest tanie i zmieści no jakieś właśnie transportery z królikami, kojec, coś tego typu. To by jest dla mnie auto idealne i w sumie ja więcej nie mam żadnych takich wymagań, naprawdę nie mam. Żeby było po prostu jakieś takie schludne, ładne, ale nie musi być jakieś nie wiadomo co. Ja nie znam się na tym i żeby było tanie, to jest dla mnie <laughs> najważniejsze po prostu. Już szczerze, serio, wolałabym zapłacić na początku więcej, o te, nie wiem, nawet 2 razy więcej i po prostu zebrać na ten samochód i to zapłacić, niż później mieć problemy cały czas, że się psuje, że jest drogie w utrzymaniu i tak dalej. O, to zdecydowanie w ten sposób wolałabym. Czy twoi znajomi z klasy śledzą Cię w internecie i jak reagują na wieść o Twoim kanale? Niektórzy jak najbardziej mnie śledzą na Instagramie, czy oglądają filmiki tam, no widzę po prostu, że obserwują, ale są też osoby, które totalnie nie i nawet niektóre chyba nie wiedzą. Chociaż ja, wiecie co, ja się z tym tak nie chwalę się tym zupełnie, nie mówię, o wiecie, że ja mam kanał na YouTubie czy coś. Nie, to zupełnie nie. Jeżeli wyjdzie to w rozmowie, to jak najbardziej też tego nie ukrywam, zupełnie naturalnie do tego podchodzę, ale właśnie też się tym jakoś tak nie przechwalam i nie ogłaszam tego całemu światu. Niemniej jednak niektórzy mnie w ogóle znajdą tak przypadkowo, znajdują czasem i później się pytają, ej, to ty masz kanał, w ogóle nie wiedziałam, więc tak też często się zdarza, naprawdę często tak się zdarza ostatnio. Reagują, wydaje mi się, że raczej pozytywnie w większości. Kiedyś miałam inne przygody takie, że miałam z tym duże problemy i gdybym, no po prostu już byłam o włos od usunięcia tego wszystkiego, pamiętam wtedy, ale ja raczej właśnie nie jestem taką osobą, żeby ze względu na to, że ktoś tam coś powie, ale to były już naprawdę poważne rzeczy, bo pamiętam, że po prostu była grupa osób, która mi zazdrościła tego w gimnazjum strasznie. Wydaje mi się, że właśnie było to w związku z zazdrością i W pewnym momencie były to nawet takie jakieś tekściki i tak dalej, cały czas do mnie jakieś, wiecie, żeby wpłynąć na mnie w taki sposób, abym właśnie zakończyła tą działalność. I była nawet taka sytuacja, że te osoby poszły do nauczycielki i coś jej tam nagadały takiego złego, że ja coś tam mówię. Nie pamiętam dokładnie, ale generalnie, że mówię jakieś złe rzeczy na tym YouTubie i ta nauczycielka do mnie wtedy przyszła z pretensjami, właśnie sugerując mi, żebym to wszystko usunęła. Oczywiście, że tego nie zrobiłam wtedy, ale no naprawdę wiem, że wiele osób by wtedy to usunęło i zakończyło działalność i tym samym odcięło sobie drogę do na przykład tego, gdzie teraz jestem i gdzie mogę być za jakiś czas, więc były takie różne sytuacje, ale w liceum wydaje mi się, że to kwestia dojrzałości ludzi, wieku może i tak dalej i po prostu już w tym momencie na pewno się nie spotykam z takimi rzeczami. Oczywiście, że nie każdemu to się podoba i wiele osób mi to też mówi wprost, ale ja też to szanuję i nie uważam tego za coś złego, bo każdemu może się to podobać lub nie, każdy ma inne zdanie na ten temat, ale jeżeli ta osoba nie zachowuje się w stosunku takim właśnie takim hejterskim, tak, czyli takie obrzucanie obraźliwymi słowami, jakimiś zdaniami i tak dalej, zupełnie w sposób niewyjaśniony, no to szanuję to, jeżeli to jest po prostu zwykła krytyka, tak, i uargumentowana i tak dalej. Bardzo to szanuję wtedy, nie mam żadnego z tym problemu i jestem w stanie to zrozumieć, że po prostu każdemu się to może właśnie podobać lub nie i to jest naturalne i nie ma co też się nastawiać, że każdemu się to będzie podobało, bo to jest bardzo błędne nastawienie do życia. <laughs> Kolejne pytanie, jeśli pójdziesz na studia, to co ze zwierzakami? Zupełnie nie widzę tutaj czegoś takiego, żebym musiała wybierać studia czy zwierzaki, czy coś tego typu. Nie, no jeżeli pójdę na studia, to nic się nie zmieni ze zwierzakami. Zwierzaki będę miała i na pewno bym to pogodziła. Na przykład akademik nie jest czymś, gdzie można to pogodzić, dlatego że w akademikach nie można mieć zwierzaków, no ale to wtedy bym po prostu wybrała jakąś inną opcję. Na pewno bym nie wybierała studia, a zwierzaki. Jak zaczęłaś nagrywać? Czy to był Twój plan od dawna, czy zaczęłaś nagrywać na spontanie? Ja już kilka razy o tym mówiłam na YouTubie, ale powiem tak pokrótce, jak to wyglądało. Bo, słuchajcie, to było tak, że właśnie na spontanie bardzo, bardzo na spontanie. Ja nigdy nie planowałam nagrywać na YouTubie jakiegoś takiego kanału mieć. Zupełnie mi to nawet przez myśl nie przechodziło. Znaczy, nie, dobra, kiedyś miałam jakieś tam małe takie kanaliki, ale nie planowałam tego w ten sposób, jak to teraz wygląda. Zupełnie. I wyglądało to tak, że ja kiedyś nagrywałam sobie telefonem jakieś filmiki dla siebie. Różne, gadałam tam coś, pokazywałam jakieś układy taneczne, no hity, jakieś makijaże, pokazywałam zapachy moich perfum. No i właśnie później, jak miałam Harry'ego, to nagrałam, właśnie właściwie jeszcze przed tym, jak go miałam, nagrałam tam pierwszy filmik, takie rzeczy dla mojego chomika, coś tam, coś tam, pierwsze rzeczy.
I ja to nagrałam zupełnie nie z myślą o tym, że kanał na YouTubie, tylko nagrałam to tylko i wyłącznie dla siebie i stwierdziłam, a kurde, wrzucę, a co mi szkodzi, a wrzucę sobie na YouTube'a. Wrzuciłam. I tak to się zaczęło, że ja zauważyłam, że ludzie to oglądają, jakieś komentarze są, mówię, o kurczę, ktoś to ogląda, jest dla kogo to nagrywać. I nagrywałam, tak czy inaczej pewnie bym to nagrywała, zupełnie dla siebie i totalnie nie, że na YouTube'a, ale że ktoś to zaczął oglądać, że mnie to tak wkręciło, miałam motywację, to zaczęłam nagrywać na YouTube'a i tak to się zaczęło. Nigdy nie planowałam tego w sposób taki, że będę budowała jakieś, wiecie, zasięgi, coś. Nie, nie. Tylko wrzuciłam ten film z myślą nawet o tym, że nikt tego nie obejrzy, to będzie i tak tylko dla mnie. No więc tak to się zaczęło. Dlaczego zdecydowałaś się na biolchem w liceum? Powiem Wam, że zdecydowałam się dlatego, że chciałam iść na weterynarię. Moim planem było to, aby pójść na weterynarię, aby zostać weterynarzem, w ogóle jakieś takie, wiecie, ambitne plany. I dlatego poszłam na biolchem. Teraz bardzo tego żałuję. Chociaż z drugiej strony nie ma kierunku, znaczy takiego nie kierunku, tylko profilu w liceum, który by mi jakoś odpowiadał w 100%. Zawsze będzie ten jakiś chociażby jeden przedmiot, który mi nie będzie odpowiadał, ale w tym momencie są to dwa przedmioty, bo ja tak naprawdę tylko korzystam w takim stopniu, w takim sensie, że będę pisała z tego maturę, no to ta matma tylko, bo ja będę chciała pisać maturę z matmy i z angielskiego najprawdopodobniej i tylko to mi wystarczy tak naprawdę i nie muszę się chrzanić z jakimiś chemiami, biologiami, no nie. A w tym momencie mam jeszcze biologię i chemię i mam jeszcze matmę, właśnie mają trzy rozszerzenia, no to ta biologia i chemia w tym momencie są mi zupełnie niepotrzebne i tylko się z nimi męczę i z chemią mam na przykład największy problem w tym roku, żeby w ogóle zdać, więc no, żałuję trochę tego, żałuję tego i mogłam pójść na coś po prostu innego, no ale nie wiedziałam, że moje plany się tak zmienią. Czy zamieszkasz sama? To pytanie tak trochę nie wiem jak interpretować, bo na pewno kiedyś zamieszkam sama, <laughs> nie chciałabym całego życia mieszkać z rodzicami, ale nie wiem kiedy to będzie, bo wydaje mi się, że wiecie co, ja powiem wam tak, chciałabym zamieszkać sama, ale nie z tego względu, że tak jak mówi wiele osób, o nie, z rodzicami masakra, nie chce mi się mieszkać z rodzicami, to jest takie, wiecie, gadanie takiego dziecka po prostu. Nie, ja bardziej myślę pod tym kątem, że miałabym może więcej takich możliwości. Nie, wiecie co, ja jestem też dosyć specyficzną osobą, jeśli chodzi o takie życie z kimś. Wydaje mi się, że po prostu to by było dla mnie dobre rozwiązanie w różnych względach, ale zrobiłabym to w taki sposób, żeby też nie było tak, że się odcinam totalnie od rodziny, od rodziców i w ogóle. Nie, właśnie może mieszkając sama, wydaje mi się, że bardziej tak pozytywnie bym spojrzała na to życie z rodzicami, mieszkanie właśnie pod jednym dachem. Czyli tak podsumowując, gdybym już wiedziała, że jestem w stanie żyć samodzielnie pod względem finansowym i generalnie takiego też psychicznego podejścia, bo jest to bardzo duża zmiana i daje to wiele minusów, jak i plusów, ale musiałabym właśnie wtedy podjąć taką decyzję, To na pewno bym zamieszkała sama, jeżeli po prostu miałabym taką możliwość, ale to też na takiej zasadzie właśnie luźnej, że cały czas chętnie bym pewnie wracała wtedy do domu, na pewno chętniej niż to jest teraz, jeżeli jakby cały czas żyje się w domu z rodzicami, to jest takie naturalne zupełnie. Więc zobaczymy, czy to będzie na studiach, w ogóle jak będzie wyglądała moja taka przyszłość edukacyjna, bo ja teoretycznie, tak jak wam mówię, nie muszę iść na studia, jeśli chcę zakładać coś swojego i to jeszcze w takim stopniu, jak mam teraz w głowie, ale wydaje mi się, że pójdę, bo jakby plan, który mam w głowie w tym momencie, niekoniecznie będzie dobry na całe życie, niekoniecznie wystarczy mi na całe życie i może być tak, że po prostu będę musiała szukać czegoś innego, jakiejś innej drogi, a studia to umożliwiają i nie chciałabym wszystkiego tak na jedną kartę wrzucać, bo może to bardzo być błędne i takie zgubne podejście i nie chciałabym tak robić, więc możliwe, że na przykład w czasie studiów, jeżeli bym rzeczywiście pracowała i ta praca jakby dałaby mi tyle pieniędzy, że byłabym w stanie utrzymać właśnie mieszkanie, siebie, jako takie podstawowe potrzeby, no i zwierzaki, bo to są bardzo duże koszty, no to spoko, a może też później, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ale zamieszkać sama no na pewno kiedyś zamieszkam. No i w sumie to tyle, tak widzę, że to są wszystkie pytania, nie wiem ile ich tam było, z 18, coś takiego, nawet nie liczyłam. Więc idealnie wydaje mi się, że czasowo, jak zwykle się rozgadałam, no ale ja to nie potrafię inaczej. Takie luźne Q&A, dajcie znać, czy chcecie więcej i dajcie też znać, bo pytałam Was ostatnio na Instagramie, czy wolicie takie bardziej ogólne, jak to Q&A, czy takie na przykład bardziej kategorie, że na dany temat. Jeżeli tak, to dajcie znać, jeżeli chcecie właśnie takie kategorie, to wtedy też napiszcie jakie, bo to jest ważne, żebym wtedy wiedziała po prostu, no na jaki temat takie Q&A robić i oczywiście na Instagramie o te pytania będę Was prosiła tak jak zawsze. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu i widzimy się w kolejnym. Pa, pa!